To jest trudne pytanie, co z nauki ojca Franciszka sprowokowało mnie do uczestnictwa w ruchu, bo ja najpierw miałem doświadczenie ruchu, gdzie widziałem, jak to jest praktykowane, a dopiero później spotykałem się jakby z nauką ojca, ale dzisiaj mogę powiedzieć, że to, co mnie trzyma, to całokształt jego nauki. To, że był wizjonerem we wszystkich dziedzinach, ale szczególnie w sposobie wychowywania człowieka do dojrzałej wiary. Bo mamy wszyscy dobre intencje, ale on podaje model, który według mnie jest bardzo przekonujący i ja chętnie w nim uczestniczę, bo on jest bardzo mądry, bardzo taki integralny i komplementarny, że zawiera jakby wszystkie elementy, choćby to, co ja dzisiaj mówiłem, że jest ewangelizacja, na każdym etapie my doświadczamy Słowa Bożego i poznajemy wiarę, jest liturgia, jest wspólnota, diakonia i to, że to jest wszystko tak mądrze przeplotane i to jest tak zgodne z nauką Kościoła, a jednocześnie jest to takie praktyczne. Więc chyba to.